W tym filmie ustawię losowy region w Brawl Stars i zobaczymy, czy taki zwykły gracz jak ja jest w stanie być jednym z najlepszych graczy w danym państwie. Tak, już kiedyś zrobiłem taki film i jest to dosłownie najpopularniejszy film na tym kanale. No i postanowiłem, że trzeba znowu odnowić tą serię i dzisiaj znowu ustawimy losowy region. Tak jak wiecie, w Brawl Starsie można zmienić swoją lokalizację. Jest ich naprawdę multum, jest chyba ponad 200 różnych lokalizacji i dzisiaj wylosuję jakąś lokalizację i zobaczymy, czy ja będę w stanie być jednym z najlepszych graczy, mając tylko 65 tysięcy pucharków i no, moja najwyższa postać ma 1100, więc zobaczymy, czy na jakiejkolwiek postaci w ogóle mam jakąkolwiek szansę bycia najlepszym graczem. Dobra, myślę, że możemy od razu przejść do losowania regionu, no i zobaczymy, jaki region nam wylosuje. Zaczynam losować 3, 2, 1, no i zobaczymy, jaką lokalizację nam wylosuje. Tak jak widzicie, jest ich naprawdę bardzo dużo. Ja w tej chwili nie patrzę na ekran, więc nie wiem, co się dzieje. No i zobaczymy, co w końcu mi tutaj wylosuje. Czy to będzie coś mega mocnego, czy jakaś kompletnie randomowa wyspa, gdzie dosłownie będę najlepszy. Dobra, myślę, że można przestać, więc uwaga, losuję i wylosowało mi, uwaga, co to jest? Ej, nawet nie widziałem, co mi wylosowało, więc okej, chyba trzeba po prostu kliknąć potwierdź, no i przekonamy się, co to za lokalizacja i jak już ją wybiorę. Więc wybieram ją 3, 2, 1 i tak jak widzicie, jest to Solomon Islands. Co to w ogóle jest? Ej, w życiu nie słyszałem, że istnieje takie państwo. Pewnie są to jakieś wyspy, ponieważ tak, no po prostu ta nazwa wskazuje, że to jest jakaś wyspa, więc jestem ciekawy, jakim graczem w ogóle tam będę. Ogólnie to sprawdzimy wszystko pod każdym względem. Po pierwsze, sprawdzimy, czy pod względem pucharków jestem tam przynajmniej w top 200. Po drugie, sprawdzimy, czy jakiekolwiek z moich postaci tutaj, na których mam 1000 pucharków, będą przynajmniej w top 200. Później sprawdzimy, czy na moim kicie, na którym mam 1100 pucharków, czy jestem najlepszym graczem tam, albo czy w ogóle będę tam jednym z najlepszych graczy. No a na sam koniec wytestujemy, czy nasz klub, czyli Team OPBS, będzie w top 200 klubów właśnie w tej oto lokalizacji. A czuję, że może być naprawdę mega grubo, więc myślę, że bez przedłużania przechodzimy na tabelę wyników. Jestem mega ciekawy tego zestawienia, już naprawdę mega dawno tego nie robiłem i po prostu wspominają mi się stare czasy, jak znowu to robimy. No i dobra, trzeba rzeczywiście ustawić tą lokalizację, więc ja zmieniam teraz globalnie na lokalnie, no i zobaczymy, na którym miejscu ja będę. Więc uwaga, 3, 2, 1 i tak jak widzicie, jestem 90. najlepszym graczem. Ej, dobra, ta lokalizacja będzie naprawdę ciekawa, ponieważ tutaj, no mając 65 tysięcy pucharków, jestem dosłownie, no w top 100 najlepszych graczy właśnie na tej lokalizacji, więc to naprawdę świadczy o tym, że będzie dzisiaj ciekawie. Jestem ciekawy, jak inne postacie tutaj wypadną. I dobra, zobaczmy może, kto jest tutaj najlepszym graczem na Solomon Islands. Zobaczymy, kto to jest i jest to jakiś, nie wiem co to jest, po jakiemu to jest, nawet nie wiem, czy to jest chociażby chiński, naprawdę nie mam pojęcia, ale najlepszy gracz wbił 100 tysięcy pucharków właśnie na tych oto wyspach, więc okej, mają tutaj jednego dobrego gracza, ale w sumie też zobaczmy, ile pucharków trzeba mieć, żeby być w tym top 200, więc uwaga, sprawdzamy i co jest. I dosłownie wystarczy mieć 57 tysięcy pucharków i jesteś w top 200 na tej oto lokalizacji, czyli dosłownie można być zwykłym graczem, no i będziesz tutaj w top 200. Dobra, to naprawdę jest niezłe osiągnięcie. Teraz sprawdźmy, jak to będzie wyglądać na zadymiarzach. Tak jak wiecie, można sprawdzić każdą postać, no i tutaj okej. Ja mając równe 1000 pucharków, jestem na 267 miejscu i jest o wiele więcej osób, które mają 1000 pucharków i no naprawdę jest ich mega dużo. W sensie dosłownie jakbym zagrał teraz jedną grę, to byłbym już chyba w top 100 i zobaczmy, kto ma najwięcej puszek. Ej, dobra, na Szelce wystarczy mieć 1100 pucharków, jesteś najlepszym graczem na Shelly w tej oto lokalizacji. Dobra, sprawdźmy teraz inne postacie, na które mam więcej niż te równe 1000, więc na przykład mam więcej niż równe 1000 na Jackie i tutaj uwaga, co jest? No jestem 21 graczem tutaj, dosłownie mając 1006 pucharków. Ej, to jest chore, tego się nie spodziewałem, że na Jackie, która jest mega popularna, że będę tutaj dosłownie jednym z najlepszych graczy, dosłownie najlepszy gracz ma tylko 80 pucharków więcej, więc to naprawdę jest chore osiągnięcie. Sprawdźmy może jeszcze jakieś inne postacie. Okej, na przykład na Emz. Dobra, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać na Emz, ponieważ Emz też jest taką, no może nie aż tak popularną postacią, więc zobaczmy, na którym miejscu będę tutaj na Emz. I okej, dobra, 49 miejsce, więc nie jest jakoś mega specjalnie, ale jest nieźle. Zobaczmy jeszcze Miko i później przejdziemy od razu do Kita, ponieważ najciekawszy jestem, jak to będzie wyglądać na tym Kicie. Więc dobra, jeśli chodzi o Miko, to na Miko jestem na 43 miejscu, czyli podobnie. Ciągle jestem w tym top 50 i naprawdę, no jest to niezłe osiągnięcie, ale przejdźmy teraz do tego Kita i tutaj jestem po prostu najciekawszy, jak to będzie wyglądać na Kicie. Więc uwaga, zmieniam na Kita. 3, 2, 1 i tak jak widzicie, jestem prawie najlepszym graczem na tym regionie. Ej, co jest? Dosłownie jestem drugim najlepszym graczem i najlepszy gracz ma tylko 29 pucharków więcej, więc to naprawdę jest coś mega chorego, czego się tutaj kompletnie nie spodziewałem po tym regionie, że będzie aż tak grubo, dosłownie. Wystarczyłoby, żebym miał 29 punktów więcej i byłbym top 1. W ogóle, co jest też mega ciekawe na tym regionie, to tutaj dosłownie tylko 138 osób ma Glowberta. Jestem właśnie na tabeli wyników z Glowbertem i tutaj dosłownie 138 miejsce ma gościu, który ma dwa pucharki na Glowbercie, więc to naprawdę jest niezłe, że dosłownie wystarczy, że odblokujesz tą postać i już jesteś automatycznie prawie w top 100 najlepszych graczy, więc ten region naprawdę jest mega chory. To, co się tutaj dzieje, to jest nieprawdopodobne, ale jeszcze została nam ostatnia rzecz do sprawdzenia właśnie w tym oto zestawieniu i są to kluby. Żeby rzeczywiście nam pokazywało, na jakim miejscu jesteśmy w tym oto regionie, to musimy też zmienić region naszego klubu, więc wchodzę teraz w ustawienia klubu i zmieniam lokalizację klubu na te Solomon Islands. Dobra, właśnie to znalazłem i teraz to ustawiam, zapisuję, no i zobaczymy, na którym miejscu my będziemy jako Team OP BS. Jestem ciekawy, ponieważ tu naprawdę może być grubo, więc jestem naprawdę ciekawy, no i ustawiamy naszą lokalizację. 3, 2, 1 i tak jak widzicie, jesteśmy najlepszym klubem właśnie w tym oto państwie i o co tutaj chodzi? I ta lokalizacja jest chyba najgorszą lokalizacją, jaką kiedykolwiek widziałem w Brawl Starsie. Co się tutaj dzieje? Ej, dosłownie nasz klub, gdzie nawet nie mamy 30 graczy, jesteśmy najlepszym klubem tutaj. Ej, to naprawdę jest chore. Dobra, chyba myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten film. Mam nadzieję, że wam się ten film podobał. Zostawcie suba, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!